Uwaga, uwaga, w Brookhaven RP grasuje dziwna postać, która żebra od każdego Robuxy. Jeśli się jej nie da minimum 100 Robux, to cię złapie i zje całą twoją rodzinę.
A, słyszałeś to, tato, na Brookhaven grasuje jakiś potwór i on może nas zjeść. Nie chcę być czyimś obiadem.
No ja też w sumie nie chcę, no ale dobra, jak nie wyjdziemy z domu, to raczej nic nam nie powinno grozić tak w sumie. Dobra, myślę, że musimy się tutaj zamknąć i jakoś zabunkrować po prostu, chociaż w tym rozpadającym się domu to będzie nam ciężko, ale dobra, w sumie czy my się tu możemy zabunkrować? Dobra, ja idę do piwnicy i może coś tam znajdę ciekawego. I nawet nie mamy piwnicy, tylko muszę szukać w łazience, dobra, może w wannie coś znajdę. Jeszcze jak szukam czegoś w piwnicy, to zostaw suba z dzwonkiem i lajka, bo ten mały piesek wpadnie do lawy.
Uratuj mnie, proszę.
Jej, zostawiłeś, no dobra, to ten piesek teraz ma milion robuxów, a jak ty też chcesz robuxy, to zapraszam cię na moją grupkę na Roblox, link jest w opisie i jak kupisz tam koszuleczkę za 15 robux, to możesz wygrać aż 100 robuxów, a za koszuleczkę premium dodaję do znajomych. Jest, dobra, mam tutaj coś, no to jest w sumie głupi pomysł, ale dobra, no chociaż te kartony tutaj, dobra, jakbyśmy ich tak dużo zostawili, to w sumie może wystarczą. Dobra, także myślę, że tak sobie po prostu zostawimy. Synu, ty idź pozamykaj wszystkie okna, wszystkie drzwi, żeby nikt nam tutaj czasem nie wszedł. Dobra, chyba jesteśmy bezpieczni, wszystko jest pozamykane, także raczej nikt nam tutaj nie powinien wejść. Dobra, jesteśmy bezpieczni, cieszysz się, synu?
A to ja mam ochotę na lody. Możemy pojechać na lody?
Zwariowałeś, przecież w mieście jest jakiś potwór dziwny, nie możemy iść teraz na lody, bo nas zje.
Ale ja chcę lody, tato, dawaj mi lody, proszę.
Nie, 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 nie ma żadnych lodów, synku, na pewno nie teraz. Wiesz, co ci ja teraz mogę dać? Dobra, idę tutaj do kuchni. Wiesz, co ci mogę dać? To ci mogę dać, proszę, synku. Kanapka ze szczurem, proszę bardzo, daję ci tutaj i pięknie się zajadaj.
Serio, tato, kanapka ze szczurem to jest obrzydliwe.
No nie stać nas na nic innego, także musisz się po prostu zadowolić tym, co mamy, no niestety.
Nie, ja chcę lody, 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 dawaj lody.
Synu, gdzie ty poszedłeś? Halo! Ej, wracaj tutaj, nie, nie, nie. Nie, no halo, zaraz cię coś zje, nie możesz tam jechać, no. Wracaj tutaj szybko. No pojechał sobie gdzieś na desce, rozumiecie to? Ja w niego nie wierzę po prostu. Dobra, ja wracam do tego domu. No nie, <laughs> ta barykada jest bez sensu. Ej, ja go muszę teraz szukać przecież. Ej, a co jak go coś zje? To będziemy mieli naprawdę problem. Nie, no dobra, ja usuwam te kartony, one są po prostu beznadziejne. Ej, czekajcie, telefon do mnie dzwoni, dobra. Halo?
Halo, tata, potrzebuję pomocy, jestem w lodziarni i jakiś potwór tutaj jest i on się zbliża w moją stronę, pomóż mi, proszę.
Ej, co? Synu, nie, dobra, ja już jadę, jadę, trzymaj się tam, dobra, jadę do ciebie. Ej, no słyszeliście to, jakiś potwór znalazł mojego syna, no nie, pewnie to jest ten, co tych ludzi zjada, nie, ja już jadę do tej lodziarni, na szczęście jest w miarę blisko, ale kurde, on się podobno zbliżył do mojego syna, także nie wiem, mam nadzieję, że go jeszcze nie zjadł. Czekajcie, tutaj jest lodziarnia, ktoś tutaj jest, czekajcie, ej, nie, zobaczcie, on tutaj jest, stoi tutaj, dlaczego ten synek wyciska, o co tu chodzi? Jak dzwonił, to był taki przerażony, dobra. Nie wiem, co mogę robić. Dobra, odwrócę jakoś jego uwagę, ale czekajcie, o czym oni mówią w ogóle?
Proszę cię, nie rób mi nic, mam rodzinę i dzieci, to wcale nie tak, że mam 7 lat, nie rób mi nic.
Dlaczego chciałeś zjeść moje lody? Zemsta będzie słodka.
Nie, błagam cię.
Nie, ja muszę jakoś odwrócić ich uwagę, w sensie tego potwora. Dobra, biorę bombę, widzowie. Nie wiem, czy to jest mądry pomysł, ale... Dobra, wysadzam tą bombę. Dobra, pyk. 3, 2, 1, pyk. Wysadziłem, dobra.
Ej, co tutaj się stało? A, synu, uciekaj, uciekaj, dobra, uciekł tymi drzwiami tylnymi. Czy on się gdzieś tutaj pojawi? Błagam, jest tutaj, dobra, synek, uciekamy. A chodź, biorę go na ręce, widzowie. Także dobra, ten potwór gdzieś tam został w ogóle, on nie wie, co się stało. Dobra, na szczęście mi się udało uratować tego syna. Ej, ale widzieliście, jaki ten potwór jest straszny? On naprawdę go chciał zjeść, bo dlaczego w ogóle się nie posłuchałeś? Przecież miałeś zostać w domu, zjadłeś lody temu potworowi. On jest teraz zły, będzie próbował nas znaleźć i zjeść.
No przepraszam, tato, no.
Dobra, idź już do tej sypialni, idź do sypialni, idź się połóż na łóżku, odpocznij sobie po prostu. Jezu, dlaczego on w ogóle wyszedł? Dobra, zobaczysz, czy tego potwora gdzieś tutaj nie ma. Dobra, nigdzie go nie widzę, także chyba jest bezpiecznie, ale jak się dowie, gdzie ten syn mieszka mój, to możemy mieć naprawdę problem, jak on tutaj będzie chciał nas zjeść. Dobra, wyłączę ten telewizor już.
Tato, trochę źle się czuję.
No dobra, ale co się... Ej, co się z tobą stało? Dlaczego ty jesteś taki... Czemu ty masz <laughs> krzarny kolor skóry? O co tutaj chodzi? Ej, przecież ten potwór też był taki krzarny. Ej, przepraszam, czy ten potwór cię czasem nie ugryzł albo nie dotknął chociaż?
No, wydaje mi się, że nie, ale nie jestem pewien.
Dobra, poczekaj tutaj, ja ci przyniosę leki. Kurde, co mu się dzieje, widzowie, ja nie wiem, dobra, muszę mu dać jakieś leki, bo dzieje się z nim coś naprawdę złego. Dobra, nie wiem, gdzie ja tutaj mam leki w tej łazience, może tutaj. Słuchajcie, mam te leki dla mojego dziecka. Ej, co się z tobą stało?
Haha, teraz cię zjem, zamieniłem się w złego potwora.
Ej, nie! Pomocy! Uciekam z tego domu! On się zamienił w złego potwora! Pomocy, widzowie! Uciekam stąd! Dobra, słuchajcie, widzowie, uciekłem z tego domu już jakieś 10 minut temu i teraz sytuacja wygląda tak, że ja naprawdę nie wiem, co tam się dzieje, więc spróbuję się tam jakoś podkraść. Mam nadzieję, że mnie nikt tam nie zauważy. Schowam się za tym znakiem. Tutaj, dobra, i zobaczcie, mam lornetkę. Spróbuję ich tutaj podglądać, zobaczcie, czy... Ej, patrzcie, jest tam mój syn, on je sobie Doritosy. Ja ten drugi, czy gdzieś tam jest? Drugiego to ja tutaj nigdzie nie widzę. Ej, jest, dobra, jest tutaj, patrzcie, pojawił się. Ej, oboje jedzą sobie Doritosy w moim domu. Ej, co oni sobie zrobili, jakąś bazę z tego mojego domu? Dobra widzowie, ogólnie mamy wielki problem i szczerze nie wiem, co teraz powinienem zrobić. No, słuchajcie, chyba już wiem, co mogę zrobić w tej sytuacji, ale naprawdę to będzie dosyć ryzykowne, bo ogólnie, jak pewnie wiecie, na Brookhaven mamy takie różne dziwne miejsca, które ogólnie są dosyć sekretne. I my teraz do takiego jednego miejsca się dostaniemy i weźmiemy z takiego miejsca broń. Myślę, że o tym sekrecie to już naprawdę każdy wie, ale jak nie, to teraz się nawet możecie dowiedzieć. Także dobra, wskakujemy tu do wody i zobaczcie, tutaj kiedy sobie wpłyniemy, to mamy takie pomieszczenie. Dobra, my tutaj lecimy, widzowie. To są takie tajne korytarze pod całym w ogóle Brookhaven RP. I tutaj sobie możemy wyjść i tutaj, jak widzicie, mamy taki wielki korytarz i stąd możemy sobie wziąć broń. Planuję się, widzowie, uzbroić, wziąć sobie dużo broni. Dobra, i widzowie, klikamy tu. Dobra, wchodzimy i jak widzicie, tutaj mamy pełno broni. Ja się uzbroję i widzowie, będziemy chyba musieli odbić ten dom po prostu z ich rąk. Także nie wiem, wezmę sobie coś takiego. No i myślę, że to powinno wystarczyć, chociaż nie wiem, dobra, wezmę sobie jeszcze jakieś bomby. Dobra, słuchajcie, zobaczcie, ile mam tutaj broni, mam mnóstwo tego i nawet wziąłem kajdanki, żeby były, żeby mógł ich jakby co, to tutaj uwięzić. Także widzowie, jedziemy do tego domu.
No i co, będziemy musieli to odbić. Dobra, weźmiemy sobie tamtą stronę, podjedziemy, w sensie wyjdziemy. Dobra, i jedziemy, widzowie, do domu. Ej, ale czekajcie, ej, co jest tak ciemno? Ej, zobaczcie, jak jest ciemno w ogóle na Brookhaven, nic tutaj nie widać. Co jest grane? Ej, ja sobie muszę jakąś chyba latarkę wziąć albo coś. Mam latarkę i jest, jak widzicie, dużo lepiej. Także teraz idę na piechotę do mojego domu, próbujemy go odbić. Nie wiem, czy to się uda. Mam nadzieję, że tak. Także trzymajcie kciuki, widzowie, i zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Taka szybka reklama. Dobra, i let's go, lecimy. Okej, słuchajcie, jestem przy domu i widzowie, dobra, zobaczymy, co się tutaj dzieje. Zgaszę tą latarkę. Ej, czy wy to widzicie? Oni sobie tańczą w moim domu. Nie, tak nie będzie. Dobra, ja tutaj wchodzę, widzowie. Biorę to. Będzie tak, dobra, widzowie, podbijamy ten dom. Uwaga, uwaga. O, ręce do góry, ręce do góry. Ej, udało mi się jej obezwładnić. Dobra, słuchaj mnie, zobaczcie w ogóle, w jakim stanie jest mój syn. On tutaj leży, nie wiem, co się z nim dzieje. Słuchaj mnie, albo przywrócić mojego syna do normalności i w ogóle całe miasto, bo co ty w ogóle zrobiłeś z tym miastem? Jest mega ciemno. Albo to wszystko przywrócić tak, jak było, albo nie wiem, co ci zrobię, naprawdę, przywracaj to szybko.
Okej, ale zrobię to tylko, jak mi przyniesiesz lody.
Co? Przecież ty wyjadłeś wszystkie lody w mieście, już nie mam nic, to co ja ci mam zrobić?
Musisz sobie jakoś poradzić, wynocha stąd.
No dobra, kurde, dobra, musimy to zrobić, widzowie. Ja nie wiem, skąd ja wezmę te lody, bo ich jest w mieście naprawdę mało, o ile w ogóle są, bo oni je wszystkie zjedli, bo oni, te potwory strasznie lubią lody, także dobra, lecimy, widzowie, do lodziarni i zobaczymy, czy tam są lody, chociaż bardzo wątpię. Nie, no nie ma lodów w lodziarni, widzowie, tak jak mówiłem, ale dobra, zobaczcie, jest trochę jaśniej chociaż, także chociaż tyle, widzowie, ale dobra, co ja mam w sumie teraz zrobić? Gdzie indziej mogę dostać lody? Ej, ale jakbyśmy sami zrobili lody? Dobra, tylko gdzie w sumie? Ej, tam jest restauracja, może tam będą jakieś rzeczy, które nam się przydadzą do robienia lodów. Dobra, lecimy w takim razie, widzowie, bo to jest chyba ostatnia szansa na ratunek nasz, żeby przywrócić to miasto do, widzowie, normalności, także lecimy tutaj. Dobra, czy my coś tutaj mamy? Dobra, tutaj jest parę rzeczy, zobaczcie, tu mamy w ogóle lodówkę, tu jest dużo jakiejś Coca-Coli, czy to nam się przyda? No nie wiem, dobra, ale tutaj mamy, okej, tutaj mamy dużo rzeczy, także spróbuję coś zrobić. Widzowie, po wielu próbach w końcu opracowałem tajny przepis na lody. Potrzebny nam będzie do tego wata cukrowa, stary tost jakiś, który jest już suchy w ogóle, nie nadający się, gumy do żucia, hot dog i, widzowie, banan. To będą lody bananowe. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale ogólnie musimy to wszystko, widzowie, położyć w tym miejscu, tutaj, gdzie się to będzie palić. Także włączymy w ogóle ten piekarnik i teraz, widzowie, kładziemy to wszystko, co tutaj jest nam potrzebne. Właśnie powstają najlepsze lody, widzowie, jakie kiedykolwiek widzieliście. Zobaczcie, jak to się pali, ale o to właśnie chodzi. Tak to ma, widzowie, wyglądać. Także dobra, teraz sobie ostrożnie podejdziemy i weźmiemy. Jest, mamy lody. Ała, ej, zacząłem się palić. Pomocy, palę się, nie, zaraz będzie spalona kaczka, widzowie. Pomocy. <laughs> Nie, widzowie, widzicie, jak ja się staram. Ej, dobra, zgasiłem się. Dobra, widzowie, zobaczcie, ale mamy lody. Ale ja się staram dla tego mojego synka, żeby go przywrócić. Dobra, patrzcie, mamy lody o smaku bananowym. Także lecimy je teraz, widzowie, dostarczyć do tych potworów.
Wyruszam w
O, to tutaj. Dobra, widzowie, lecimy. Oni tutaj dali jakieś dziwne świecidełka. Dobra, ale to jest nieważne. Mam te lody dla nich, także co oni tutaj robią? Halo? Ej, patrzcie, oni oglądają jakiś płonący samochód w telewizji i siedzą. Aha. No nie, ja nie wierzę w to. Dobra, słuchajcie, mam dla was te lody, no. Dobra, proszę bardzo, tobie daję, tobie daję i mam nadzieję, że będzie smakować. Ocencie te lody.
Są naprawdę przepyszne, jeszcze lepsze niż w lodziarni.
Lody są najlepsze, jakie kiedykolwiek jadłem.
To się bardzo cieszę, przywrócicie w końcu to miasto do normalności, błagam, i mojego syna kochanego.
Dobra, więc przywrócę miasto do normalności, ale pod jednym warunkiem. Jeśli twoi widzowie zostawią w tym momencie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem.
Dokładnie tak, więc widzowie, zróbcie to, bo inaczej oni nie przywrócą tego miasta do normalności. I napiszcie również w komentarzu stop potworze i wtedy może przestanie więcej takie rzeczy robić. Wrócisz to miasto w końcu do normalności?
Dobra, więc przywracam wszystko za 3, 2, 1.
Ej, ej, kurde. Ej, wszystko z tobą w porządku, synu?
Tak, tato, wszystko w porządku, a co?
Nie no, chyba nic, tak mi się wydaje. Dobra, ej widzowie, czekajcie, ja sprawdzę, czy... Ej, wszystko wróciło do normalności, nie ma tego czegoś tutaj. Tego potwora też nigdzie nie ma. Ej, widzowie, czyli udało nam się uratować całe Brookhaven RP. O mój Boże, dobra, to było mega straszne, widzowie. Ale to też dzięki wam, bo zostawiliście łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, także bardzo wam dziękujemy. No i co, widzowie? Ej, co to jest? Dobra, może ja już nie będę w to wnikał, po prostu stąd wyjdę. Dobra, ja już tutaj odpoczywam z moim synkiem, a wy widzowie dajcie znać w komentarzu, czy odcinek wam się spodobał. A jeżeli tak, to łapeczka w górę, subskrypcja z dzwonkiem i wpadajcie też do grupy i możecie kupować koszulki na Robloxie. Mówiłem ci, żebyś nie szedł po te lody, a boom.